E, najczęściej występują problemy z e, przewodem pokarmowym. To mogę powiedzieć, e, bardzo mnie zdziwiło, bo naczytałam się o tych wszystkich e, chorobach kawalierowych, zanim ta ilość kawalierów była taka, że na tyle znacząca, żebym sobie mogła jakoś to statystycznie w głowie ułożyć. I tak naprawdę e, najwięcej mam psów, które mają problemy z przewodem pokarmowym. To znaczy przyczyny, przyczyny e, są naj, bardzo często złożone, bo przyczyn e, jest mnóstwo, począwszy od pasożytów, poprzez e, uczulenia, nietolerancje w zasadzie pokarmowe, poprzez e, też alergie, poprzez też jakby też behawioralne często są jakby podłożem <clears throat> przyczyny. To co, to, co można na pewno powiedzieć na dziś, to to, że dobrze, znaczy bardzo często jest tak, że po wzięciu szczenięcia właściciele starają się mu zapewnić wszystko co najlepsze. Pies dostaje jakąś karmę, która nie jest zbyt dobrze oceniana na forach. W związku z tym pierwsze co robią, lecą do sklepu i kupują karmę, która niekoniecznie jest, znaczy może być świetna, tak, może być świetna, ale niekoniecznie w tym momencie, kiedy pies zostaje w nowym środowisku, w zasadzie szczeniak w nowym środowisku jeszcze się nie odnalazł i związane to jest oczywiście ze stresem, to niekoniecznie to dobrze robi. I bardzo, to jest bardzo częsta przyczyna rozpoczynającego się takiego już całej serii kolejnych biegunek, bo to najczęściej nie kończy się na jednym rozwolnieniu i wracamy do karmy, jest fajnie, tylko <clears throat> najczęściej jest tak, że ta biegunka przechodzi, potem znowu wraca i zaczyna się proces diagnozowania, zanim, za, zanim pies zostaje zaszczepiony, bo zwykle te szczenięta są brane w, w ósmym, dziesiątym bądź też przed dwunastym tygodniem życia, więc zamiast się skupić na szczepieniach, odrobaczeniach, przed całą tą profilaktyką, żeby pies mógł, za, mógł wychodzić na dwór, no to my leczymy biegunkę, więc bardzo stanowczo <laughs> odradzam wszystkim, jeżeli, pie, jeżeli szczeniak, który przychodzi do Was, jest, dobrze się czuje, je z apetytem, ma humor, bawi się i robi dobre kupy, to nie zmieniajcie mu karmy, dopóki nie zakończycie tego całego, tej całej procedury szczepień, tak? Dopóki nie będzie mógł już dobrze wychodzić na dwór i nie będzie bezpieczny. To najlepiej tego nie robić, jako że lepsze jest wrogiem dobrego.
To trudno jest określić, bo, bo tak naprawdę jest coraz więcej kawalierów, a ponieważ jest coraz więcej kawalierów, bo rasa się stała modna, no to i chorób jest coraz więcej i trudno powiedzieć, czy to jest związane z tym, że chorób jest więcej, czy <laughs> że po prostu psów jest więcej. Z różnych zresztą źródeł, tak? Na pewno więcej wiemy o tych chorobach, więc może się szybciej i łatwiej je diagnozuje. Natomiast, natomiast no, na pewno jest wzrost. To, to, co ja obserwuję w swojej praktyce, to mam więcej na przykład psów, które się zgłaszają z młodych psów, to jest najgorsze, które się zgłaszają z objawami S M, czyli syringomielii, czy no, generalnie jamistości rdzenia, które trzeba leczyć, tak? Czyli to, co, co niestety trzeba, w, w, kiedy już trzeba wprowadzać leki. No to tak naprawdę rzeczywiście te problemy z przewodem pokarmowym, bo one wymagają, one wymagają takiego bardzo konsekwentnego podejścia po kolei, zdyscyplinowania właścicieli, zdyscyplinowania takiego i bardzo takiej współpracy bliskiej, tak? Czyli takiej współpracy i zrozumienia całego tego trybu postępowania. I to, to jest rzeczywiście trudne, bo to o tyle trudne, że to długo trwa i przerywane jest takimi incydentami, które trzeba leczyć, więc często właściciel się zniechęca albo też nie do końca chce zrozumieć, że trzeba diagnozować, jak pies nie ma tej biegunki, <laughs> żeby potem jej po raz kolejny nie dostał, tak? Najtrudniejszym przypadkiem i najcięższym był przypadek idiopatycznego zapalenia mózgu, ponieważ tutaj jakby pewnego rodzaju bezradność, bezrad-, w bezradności byliśmy, niewiele mogliśmy temu psu pomóc, a on przez w zasadzie w ciągu trzech dni skończył życie, zjawił się u nas już z zaburzeniami neurologicznymi i jakby no nie, nie, nie dało się tego wyleczyć i pies w, w zasadzie trzyletni młody pies skończył życie w bardzo szybkim tempie. I to rzeczywiście takie było dołujące dla lekarza i, no i całe szczęście, że trafiło też na właścicieli, którzy, e, którzy z takim dużym zrozumieniem podeszli do tego przypadku. Tak, tak, po, poza całą traumą oczywiście, która jest olbrzymia, ale e, pozwolili zrobić sekcję zwłok, dzięki czemu wiemy, co to było, tak? Wiemy, o co chodzi i wiemy, mogliśmy Wiadomo, że idiopatyczne to znaczy, że nie, nie jesteśmy w stanie zdiagnozować. Być może te przypadki będą, e, będą w jakimś tam czasie już nie idiopatyczne za, za chwilę, no ale na razie, e, na razie nie wiadomo, dlaczego to zapalenie mózgu się wywiązało. No i, i to było naj, najcięższe i dla mnie, i dla właścicieli, przede wszystkim dla właścicieli, bo to ogromna trauma. Natomiast poza tym, no rzeczywiście, no, ciała obce zawsze są taką zagadką, czyli nasz Tadzio, który na Facebooku sobie tam egzystuje, to był, to był przypadek bardzo skomplikowany, ponieważ Tadzio, Tadzio nie dość, że zatroszczył się o to, żeby nie można go było za szybko zdiagnozować, to jeszcze po zabiegu, po zabiegu wymyślał sobie następne <laughs> choroby, które się dołączały, więc to, to, to był taki najtrudniejszy przypadek, ale na szczęście już jest w dobrej formie, świetnie się czuje, zagoił się. No tyle, że myślę, że psem diamentowym, już nawet nie złotym jest, bo właścicielka <laughs> wydała na jego leczenie tyle pieniędzy, że o Boże. Tak, lubię, tylko lubię najbardziej, jak przychodzą do mnie <laughs> szczenięta, bo sobie wtedy, jak, jeżeli oczywiście sobie odpowiadamy, bo wiadomo, że, że nie muszę podobać się wszystkim właścicielom psów, ale jeśli są to szczenięta, to ja sobie tak potrafię to zrobić, żeby one się nie bały tu przychodzić i one lubią wtedy tu przychodzić. Najtrudniej jest, jak już mają, przychodzą do mnie dorosłe, już mają jakieś złe wspomnienia z gabinetów i wtedy, no, wtedy jest przy, bardziej przykro, no bo boją się, a ja nie lubię, jak psy się <laughs> boją w gabinecie.
No tak w końcu weterynarzem zostaje się z miłości do psów, prawda?
A, a, tak, no, no tak. I fajnie, i fajnie właśnie jak, e, fajnie jak się cieszą, jak przychodzą i dają sobie różne rzeczy robić bez żadnych e, problemów, e, często bez trzymania. To jest fajne. O,
Ja dodam tak zza kamery od siebie, że mój pies już od dobrych pięciu lat przychodzi do pani doktor i zawsze z wielką chęcią.
fajne to jest, naprawdę. To jest takie miłe. <laughs>